Witam Państwa. Tym razem będę mówił o kolejnych pomysłach socjalistów, którzy chcą zawsze dobrze ludzkości zrobić. Na przykład, kiedy przed rządami pani Margaret Thatcherowej w Londynie rządzili socjaliści, wpadli na pomysł, że mieszkańcy, bo właściciele domów muszą swoje domy odremontowywać regularnie tam co pięć lat. Jaki był tego efekt? No oczywiście ludzie zamiast inwestować w fabrykę czy w coś tam, inwestowali w malowanie swojego domu. No i inwestycje spadły, kryzys nastąpił z oczywistymi skutkami. Właśnie dzięki temu doszła do władzy pani Thatcherowa. Baronowa Thatcherowa zresztą. Inne pomysły są równie genialne. Na przykład w Polsce teraz wpadli na pomysł, że biedak nie może jeździć starym samochodem, bo jeżeli biedak chciałby sobie kupić stary samochód powyżej dwunastu lat, to musi zapłacić cztery tysiące grzywny zwanej dodatkową akcyzą. No i ten biedak jest zniechęcony do tego, nie chce kupić nowiutki samochodzik, prawda, za czterdzieści tysięcy, wszyscy będą zadowoleni, zwłaszcza producenci samochodów w Stanach Zjednoczonych, czy, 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 czy we Włoszech, czy we Francji. No, <clears throat> i wszyscy będą zachwyceni, a ten, a ten biedny Polak niech za to płaci. Takiego, czegoś takiego skurwysyństwa, proszę Państwa, powiem uczciwie, to już trudno sobie, trudno sobie e, wyobrazić. To jest wyraźnie widać, że tu jest bity ten polski obywatel na korzyść tam obcych firm, ale gdyby to była polska firma, to byłoby oczywiście tak samo sukinsyństwo, tylko yy, narodowość się zmieniła, więc łatwiej jest zmobilizować ludzi do walki z obcym sukinsyństwem. Yy, I to jest na każdym kroku. Oni chcą dobrze, oni ci w Londynie chcieli, żeby ulice ładnie wyglądały, prawda? Ci chcą, żeby ten biedak jeździł dobrym samochodem. Tak samo na przykład nie pozwala się biedakom jeść podłego pożywienia, bo może sobie zaszkodzić, musi jeść dobre, jest sprawdzone jedzenie, które jest dwa razy droższe dzięki temu. Prawda? <clears throat> Czasem na całym świecie jest tak, że człowiek biedny oszczędza na sobie, na swoim jedzeniu, na swoim ubraniu i tak dalej i dzięki temu inwestuje i może się z biedy wydobyć. Natomiast jeżeli my każemy temu biednemu yy, inwestować na takim samym poziomie, czy w siebie, yy, co bogatemu, to oczywiście ten biedny już nie ma pieniędzy, żeby tego bogatego kiedykolwiek dogonić. <clears throat> Dlatego właśnie bogaci są socjalistami. Taki pan Gates czy, czy Warren Buffett, prawda? Oni chcą, żeby były duże podatki, dopłacano tego po to, żeby ten, żaden biedny nie mógł dogonić pana Gatesa, który jest multimiliarderem i jemu te podatki nie szkodzą, ma świetnych adwokatów, a firmę zarejestrowaną gdzie trzeba. Także, proszę Państwa, to jest to, jest to, trzeba zrozumieć. Biedny <clears throat> musi na sobie oszczędzać i nie wolno mu w tym przeszkadzać. Nie wolno w tym przeszkadzać. I ten ostatni pomysł PiSu, żeby to nałożyć akcyzę na stare samochody. Tak, tak <laughs> jako ciekawostkę podam, że jeżeli ktoś chciałby skupić samochód sprzed dwunastu lat o silniku powyżej czterech litrów, czyli mocny samochód o ciężkiej pracy, to, to będzie musiał zapłacić pięćset sześćdziesiąt tysięcy akcyzy. No, już widzę tego biedaka, który wyjmuje te dodatkowe pięćset sześćdziesiąt tysięcy, żeby dopłacić do starego grata. No, oczywiście żaden bogaty też tego nie dopłaci, no bo bogaty nie jest idiota. Także, także pomysł jest księżycowy absolutnie, ale taki projekt naprawdę został opublikowany. Taki projekt tym idiotom z rządu chodzi po głowie. I proszę Państwa, trzeba pozwolić ludziom oszczędzać. Pamiętam, parę lat temu dostał Nobla człowiek, który uczył Hindusów, biednych Hindusów właśnie, jak robić mikroinwestycje. Jak zaoszczędzić na jedzeniu, na tym, mimo że są biedni, ale jeszcze mogą trochę zaoszczędzić, kupić na raty maszynę do szycia, prawda? I ten sposób kobieta może sobie bez łaski dorobić, prawda? Dorobić i zarobić, zarobić na utrzymanie. Musi się nauczyć szyć i musi mieć tę maszynę do szycia. Ale żeby jej mąż mógł, mógł jej kupić tę maszynę, to jeżeli on, on kupi samochód droższy o cztery tysiące, to on już tej maszyny żonie nie kupi. No i to jest ta współzależność, której socjaliści po prostu nie rozumieją. Że nie trzeba ludzi zmuszać do inwestycji, zachęcać do inwestycji. Trzeba po prostu ludziom nie przeszkadzać w inwestowaniu. Jeszcze jedno. Rząd widzi tylko wielkie firmy, bo tylko od nich dostaje łapówki, prawda? Natomiast bogactwo kraju pochodzi nie z inwestycji wielkich firm, do których nawet się dopłaca, na przykład nasz rząd dopłaca ileś tam milionów czy miliardów, już nawet nie wiem, nie wiem, Mercedesowi czy B M W czy coś tam, który ma zainwestować w jakąś fabrykę samochodów w Polsce. To jest oczywiście skandalem, skandalem. Polskiemu przedsiębiorcy się nie dopłaca, jeśli on inwestuje, tylko się z niego zdziera pieniądze, a obcemu się dopłaca. A oczywiście żadnemu nie wolno dopłacać, polskiemu też nie wolno dopłacać, ale znów można zmobilizować opinię do walki z tym dawaniem obcym ludziom. No. Natomiast dobrobyt kraju tworzą drobne, małe firmy. Maleńcy ludzie, ludzie, którzy zakładają prywatne żłobki, no nie mogą założyć prywatnego żłobka, trzeba mieć zezwolenie, prawda? Przecież bogactwo kraju powstaje nie w ten sposób, że się tworzy żłobek na wysokim poziomie, tylko na tym, że kobieta idzie do pracy, takie trzy kobiety powierzają dziecko swojej sąsiadce, która u siebie w domu, w takim samym domu, w którym wychowuje swoje dziecko czwarte, prawda, ma tych troje dzieci i razem ma czworo dzieciaczków w tym mini żłobku, do którego nie trzeba nic zapłacić, nic, prawda, nic. Państwo nie musi w nic zainwestować. One sobie same te kobiety poradzą pod warunkiem, że państwo nie powie, że to jest żłobek i trzeba ukarać tę kobietę, tę kobietę, prawda, że prowadzi nielegalny żłobek.
Trzeba przestać ludziom przeszkadzać. Nie trzeba im pomagać, nie trzeba dopłacać do inwestycji. Wystarczy nie przeszkadzać. I tego ci ludzie z Prawa i Sprawiedliwości nie rozumieją dokładnie tak samo, jak nie rozumieli tego ludzie z Platformy Obywatelskiej, z S L D, z P S L-u, z całej tej bandy komunistów, która rządzi Polską na mocy porozumienia z generałem Kiszczakiem. Dziękuję Państwu za uwagę.